Które cuda świata i skarby natury zasługują na szczególną uwagę? Sprawdźcie listę miejsc, które koniecznie trzeba zobaczyć. Cześć wszystkim, zaczynamy! Jeden z najbardziej płaskich obszarów na świecie stanowi niesamowitą lustrzaną powierzchnię ponad dziesięć tysięcy kilometrów kwadratowych. Przez wielu uważane za jedne z najpiękniejszych miejsc Ameryki Południowej. Pustynia solna w Boliwii co roku odwiedzana jest przez blisko sześćdziesiąt tysięcy turystów przyjeżdżających z różnych zakątków świata. Największe na świecie solnisko stanowi pozostałość po istniejącym w Plejstocenie jeziorze Boliwian. Miejsce sprawi, że poczujemy się tak, jakbyśmy stali na gigantycznej białej kartce. Wygląda niesamowicie o każdej porze roku. W porze deszczowej od listopada do marca obszar znajduje się pod cienką warstwą wody, co daje efekt lustrzanego odbicia nieba. Magiczne miejsce, którego dni być może są policzone. Lód Mendenhall ścieńcza się i topnieje z powodu zmian klimatu. Długi na prawie dwadzieścia dwa kilometry niezwykły lodowiec w południowo-wschodniej części amerykańskiego stanu Alaska to miejsce zdecydowanie niezwykłe, trudno dostępne i niebezpieczne, bowiem w każdej chwili jaskinia może się zawalić. W przeszłości zdarzały się śmiertelne wypadki, zwierzęta i ludzie ginęli w zawalonych jaskiniach lodowych. Ci, co jednak byli, mówią, że warto zaryzykować. Do środka przez kilkumetrowe warstwy lodu przebija się światło, które rozświetla jaskinię niebieską poświatą. Starożytni Grecy wierzyli, że wejście do podziemi znajdowało się gdzieś w Turcji. Jak się okazało, wrota do piekieł znajdują się na środku pustyni Karakum. Turkmenistan to bardzo zamknięty kraj, rocznie odwiedza go tylko kilka tysięcy turystów. Wielu jedzie tam tylko po to, aby zobaczyć słynne wrota piekieł. Drzwi do piekła to tak naprawdę ognisty krater, który powstał w siedemdziesiątym pierwszym podczas poszukiwań ropy i gazu. Z początku Sowieci myśleli, że znaleźli bogate złoża ropy naftowej. Zamiast ropy znaleziono złoże metanu. Poszukiwacze zadowoleni ze sporych ilości wydobywającego się gazu chcieli przechwytywać metan i magazynować go. Jednak pechowi geolodzy trafili na płytko położoną kieszeń gazową. Na skutek odwiertów ziemia zapadła się, tworząc zapadlisko, które pochłonęło sprzęt radzieckich naukowców. Metanu było tak wiele, że zagrażał bezpieczeństwu ludzi, dlatego geolodzy postanowili go podpalić. Myśleli, że zgaśnie w ciągu kilku dni, jednak dziura płonie do dziś. trzystumetrowy kanion Antylopy powstawał przez miliony lat wskutek wymywania piaskowca przez gwałtowne powodzie. Niemożliwe do wyobrażenia kształty i kolory wyrzeźbione przez naturę w piaskowych ścianach kanionu Antylopy przyciągają co roku setki turystów. Najlepiej odwiedzić to miejsce pomiędzy piętnastym marcem a siódmym październikiem, kiedy to promienie słoneczne wpadają do kanionu niemalże prostopadle. Charakterystyczne słupy świetlne w kanionie są najpiękniejsze i stały się już legendą w świecie fotografii. Kanionu jednak nie wolno zwiedzać samodzielnie z uwagi na powodzie błyskawiczne i możliwość utraty życia. Dolne obszary bywają zalewane całkowicie, a płynąca woda porywa wszystko wprost do jeziora. Wydostać się można jedynie dzięki drabinkom oraz odpowiednim umiejętnościom. Pomimo zagrożeń warto jednak to miejsce odwiedzić, będąc w Arizonie.
Jaskinie świecących robaczków na nowozelandzkiej Wyspie Północnej to jedna z największych atrakcji przyrodniczych kraju. To naprawdę magiczne miejsce. W środku, gdzie ponad naszymi głowami pięknie świeci tysiące robaków świętojańskich, można się poczuć jak pod rozgwieżdżonym niebem. Ciesząc się chwilą ciszy, zapomnieć można o całym świecie. Muchówki Arachnocampa luminosa świecą w stadium larwalnym, a ponieważ gatunek ten spędza większość życia w tym właśnie stadium, jaskinia jest stale oświetlona. Najsilniejsze światło emitują te larwy, które są akurat głodne. Bioluminescencja pomaga im wabić ofiary, przykładowo muchy, ćmy czy komary. Zwisające ze stropu na cieniutkiej i lepkiej pajęczynie dają niesamowity efekt. Standardowe zwiedzanie odbywa się łodziami. Żądni mocniejszych wrażeń turyści mogą zjechać do jaskini na linach i spłynąć podziemną rzeką na dętkach. Jeśli byliście w którymś z tych miejsc, dajcie znać. Dzięki za oglądanie. Pozdro.